Za mamę.
Jak młodzi pracownicy z Ukrainy chcą wyjechać ze swojego kraju i walczyć.
Za tatę. Za Putina. Brawo! Za mamę.
Całe wyposażenie, proszę bardzo, jeźdźce, przyjeżdżajcie z powrotem żywi.
Za tatę. Za Putina. Za mamę.
Jak młodzi pracownicy z Ukrainy chcą wyjechać ze swojego kraju i walczyć.
Za tatę. Za Putina. Brawo! Za mamę.
Całe wyposażenie, proszę bardzo, jeźdźce, przyjeżdżajcie z powrotem żywi.
Za tatę. Za Putina. Za mamę.
Jak młodzi pracownicy z Ukrainy chcą wyjechać ze swojego kraju i walczyć.
Za tatę. Za Putina. Brawo! Za mamę.
Całe wyposażenie, proszę bardzo, jeźdźce, przyjeżdżajcie z powrotem żywi.
Za tatę. Za Putina.